Panowie. Rondo zablokowane w Piszu.
Też złapiesz? Łap nas tej! Nie uciekaj z tą kamerą.
Mobilizujemy się, razem jesteśmy z nimi. Bardzo kulturalnie chłopaki się zachowują. Robią przerwy. Puszczają ludzi, żeby za mocno nie zakłócić. Co tam, panie kochany? Powiedz pan coś.
Mam tutaj coś bardzo gadania.
Powiedz pan coś do kamery. Co panu przeszkadza? Ludzie walczą o chleb.
A ja muszę w tej chwili się dostać w pewne miejsce, mi się śpieszy.
No proszę pana, im też się śpieszyło. Wiesz pan, jak oni nie wywalczą, to co będzie?
Przepuśćcie mnie! Przepuśćcie mnie po prostu. Gdzie jest tutaj?
Tam jest policja, możesz pan z policją porozmawiać. Może policja pana przypuści.
Kurwa mać.
Ale panie, po co klniesz pan? Podpal pan swój samochód, najlepiej idź piechotą.
Tylko tak, ja popieram wasz protest, ale ja się bardzo śpieszę. Przepuśćcie mnie.
O, już jest lepiej.
Ja to bym mu trzeźwość najpierw sprawdził, bo coś dziwnie gada.
Dziwnie, nie?
A zarysuj mi tylko oponę.
No jest dobrze. No jeden człowiek powiedział, że żeby go puścić, to ten. Pojechał, żeby go puścić, że popiera protest. Jest dobrze. Pojechał. Chłopaki stoją, protestują, jest dobrze.
Kurwa, gdzie jest starter?
Chłopaki na żywo leci. Chyba wam nie przeszkadza, prawda? Walczycie o swoje, znaczy walczycie i o nasze. Nie tylko o swoje. Bo nie tylko wy, ale już i ja, i wszyscy odczuwamy. Odczuwamy, co się dzieje w Polsce, nie? Fajnie, fajnie tylko super, że jest pełna kultura, nie? I ze strony gospodarzy, i ze strony policji. Tak obserwuję, chodzę. Myślałem, że coś będzie się działo. No ale jest super, naprawdę. Jeden tu na gazie jechał, ale już pojechał, przejechał. <laughs> Ale musiał być gość na gazie.
Chyba tak.
<laughs> Chyba tak. I tak po ile stoicie w jednym miejscu? Po pół godziny i przerwy ile dajecie ludziom? 15 minut. Super.
Wszyscy zjadą.
Tak, super, naprawdę super. Lecimy dalej, panowie.
No mówię, niech kurwa drynda na tamtą stronę, niech kilka przyjedzie.
Jesteśmy z wami. Baterię mam słabo, ale zaraz co z tym zrobimy w razie jak rozłączy. Nie gniewajcie się. Łapka do góry i jesteśmy wszyscy razem. Ciche chłopacy nasi. Ale kulturalni. To jest najważniejsze. Zwróćcie uwagę. Obejrzyjcie materiał. Pełna u nas kultura, spokój, cisza. Bez jakichś zamieszek. Tak powinien protest prawdziwy wyglądać. Kończymy na biało-czerwonej fladze. Łapka do góry. Subskrybujcie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.